Bardzo. Czerwoni mają y, to samo co my.
O co ci popchnął? Czyli?
Endstone, drewno.
Tak, zgadza się, jestem na środku, potwierdzam.
Ja jestem na diamentach.
Zielonym nie mam klepu, pomóżcie, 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 pomóżcie.
Ja jestem na diamentach.
Zielony, zielony,
Ja jestem diamenty i z drugiej strony totalnie.
BlankCloud, pomóż.
Widzę, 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 widzę. Sp- Wojduję.
Ej,
Do...
Idzie do nas?
chłop zablokował w jednym bloku.
Dobrze, strefa. Dobra, jestem. Spokojnie. Ma piętnaście życia. Tylko że pamiętajcie, że T N T niszczy też ten.
Chłop
T N T niszczy wszystko.
Ej, ej, ej!
Już mu wchodzę na górę. Także po prostu pilnujcie, żeby ten. Żeby wam nic tam nie zapalił.
Spadł. Strefa. Z- zabity.
Nie, po prostu nie, ja nie... Ja mam taki dzisiaj zły humor, no. Jeszcze mnie dobijają ci greeni.
Jestem u czerwonych.
Ja też.
Dobra, B. Nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mam, nie mam szans.
Dobra, jeden nie żyje, jeden nie żyje.
Uwzięli się na mnie.
Ja wracam, ja wracam, ja wracam, ja wracam, ja wracam, bo ja
Dobra, wracaj, wracaj, wracaj.
Co?
Wracaj, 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 wracaj.
Nie, oni za mną biegną?
Tak, biegnę.
Bed zniszczony.
Ale red... Żeby...
Skupmy się na jednym.
Nie, zieloni to naprawdę są bardziej uporczywi niż niebiescy. I BlankCloud ma teraz las. Dobrze!
Taki jest sens.
Brawo. Brawo.
Taki jest sens.
Bardzo ładnie.
Wejścia.
Dobra. <clears throat> Final. To jest u nas. Gdzie ktoś sobie z nim radę.
Tak. Damy sobie razem z nim. Plus, dobra.
Dobra.
Ale nie tylko diament Discord.
I już nie idź nigdzie, gość.
Uuuu.
Dobra.
Jak to nie rozwaliło wełny?
Nie mam pojęcia.
Ja kupuję łuk i też ci pomagam, jeszcze nie trafię.
Czekaj, ja bym wszedł sobie wysoko i bym yy, z wysokości bym spróbował bardziej strzelać, bo znowu tak trochę lipa.
Jak wygramy, to będzie pokczam. Będzie chyba naj, najlepsza gra.
No to obstawiam, że wtedy to idzie na YouTube.
Trzeci Deep Defender. Okami.
Już mieliśmy.
Co?
Ale mało braku, żebym go zepchnął. Aj, czemu ja nie mam tego Optifine'a? Z Optifine'em by to było takie proste.
Mam, mam lag piksela. Panowie, mam lag piksela. Oni są jacyś odpaleni.
Aha.
Oni są odpaleni. Full damage.
Tak, to mój, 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 nie bój się. Golemior dostał. Oni nie są zbyt dobrymi snajperami, ja też nie, ale...
Z...
Dostałem.
Wziąłem go.
Kupuję fireballa.
Dostał kolejny.
Biorę fire'a.
Dobra, ja snajperem raczej nie zostanę, ale... Dostał kolejny! W miarę low. On się strasznie szybko regeneruje, nie wiem. Go... Znowu! piętnaście H P, piętnaście H P jak coś.
Idziemy spadł.
Co ty zrobiłeś? Boże, BlankCloud! Co to było? E, za, kolej... za, za sekundę dosłownie kolejny fireball leci.
W L.
Spadł, jeden spadł.
Nice!
Jest!
O matko, ale się wystraszyłem, że już spadam.
Jeden jest na dole. Ten z łukiem na dole. Jak się nazywa? Emocjonująca rozgrywka. Prawie dostał.
No, tak, najbardziej.
Szczerze mówiąc, rozgrywka.
Oj, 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 ale blisko. Jeden kro- klocek.
O, to się nam bardzo przyda.
A co to jest w ogóle?
Jakby tak, będziemy mieli dwa zamiast jednego. Tylko, ej, to nie jest takie mądre, bo wiesz, że te smoki też biją nas.
Dobra, idzie do nas, idzie do nas na bridge'u. Już po nim.
Idzie, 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 idzie.
Widzę, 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 widzę. Widzę.
Idzie, jest po nim.
Przeżył.
Nie spadł, spadłem.
Nie!
Jeden jest na bridge'u znowu.
Ten jeden jeszcze nie jest.
Jeden bridge, jeden bridge, jeden bridge. Traflu, nie rób tego.
Chłop ma kliker. No nie, unlucky.
No wiem.
Sorry.
Brawo. Dobra, Blanki, nie możemy tego zrąb- zrąbać.
Chłop ma strasznego loła.
Nie możemy tego zrąbać teraz. Jest u nas jeden.
Ale
Jest u nas. Jest u nas. Dobra.
jest u was, jest u was, dosłownie u was.
Kolejny?
Dobra.
Widzę.
Zabiłem dwóch, zabiłem.
To jest głupie, NISIOSLAW, nie rób tego. BlankCloud, jesteś sam.
Jest, jest u ciebie.
Defender nie ma.
Jest u ciebie. Uciekaj. Jest, jest za tobą.
Bij go! Już próbuj chociaż.
Game over.